Czarny.
Czarny.
Białe.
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 Bramkarz.
Bramkarz.
Pomocnik.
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 Obrońca.
Yy, obrońca.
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 Piłka.
Piłka.
Oba.
Piłka.
Piłka.
Korki.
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 Asysta.
Gol.
Yy, oba.
Asysta.
Gol. Mm, trzeba. Ale ja nie wiem.
Hmm, mama.
Tata.
Oba.
Tata.
Razem.
Trenerzy. Rodzice.
Rodzice.
Trenerzy.
Góry.
Morze.
Yy, morze.
Morze.
Może.
Trening.
Wakacje.
Trening.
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 Messi.
Ronaldo.
Messi.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Albo Messi. Nie. Oba. Bo ja nie wiem.
Reprezentacja Polski.
Reprezentacja Polski.
Huragan Wołomin.
Huragan Wołomin.
Huragan Wołomin.
Huragan.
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 Oba.
Pizza.
Pizza.
Lody.
Oba.
Rower.
Rower.
Ro rower.
Rower.
Xbox.
PlayStation.
PlayStation.
Xbox.
Mecz.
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 Mecz.